Dzień dobry, piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Ktoś tam <laughs> napisał, że mam coś zablokowane, bo, bo chyba nie udostępniają się moje filmiki. To jest, kochani, nieważne. Ważne jest to, co ja przekazuję tutaj, co idzie po prostu w ten eter. Eter do usypiania. <laughs> No, także to jest wszystko, wiecie. Niech sobie blokują, niech robią co chcą. Spotkanie później mnie, oko w oko na ulicy, <laughs> to jest dla niektórych po prostu tragedia. Ich miny są bezcenne. Jak oni mnie widzą. I najlepsze jest to, jak opowiadają innym coś, a nagle jest cisza i o, Karolina. Tego doświadczyłam ostatnio, także mówię to wam, przekazuję wam. Boją się też nagrywania. Myślą, że cały czas wszystkich będę nagrywać i tutaj będę to udostępniać. Czyli czegoś się boją. Ale nie boją się Boga, nie boją się tutaj przyrody, że ich po prostu yy, zniszczy w jakiś sposób. Tego się jeszcze nie boją. <clears throat> Dzisiaj przyszłam tutaj, bo tutaj dobrze mi się ostatnio nagrywało i do was mówiło. Ja chodziłam do kościoła jako dziecko w Ostrowie. Do kościoła Fary. Teraz kon, konkatedra. Mówi się o tym, <clears throat> przepraszam, zbierałam dziewannę i już tam gdzieś te pyłki po prostu w gardle drapią. Te włoski takie wpadają nam przez gardło, przez no, nos i później do gardła. Jak się zbiera. Kobiety, które ze mną zbierają, to wiedzą, jak jest wichura na przykład, to w oko jak się dostanie takim, to jakby belka wpadła do oka. Myśmy tego doświadczyły, jak zbierałyśmy na polu jeszcze. Wracając do, do tutaj e, kościoła. Później przychodząc tu, jeszcze wcześniej w szkole zawodowej, przestałam chodzić do tego kościoła.
Ale później przyszedł ksiądz Marian, który był bardzo uduchowiony, który potrafił przyciągnąć ludzi do tego kościoła. I wróciłam do kościoła. Mówi się o zgromadzeniu, o grupie, o tym, że to dobro należy do wszystkich wiernych. Był remontowany, o, jaskółeczka znowu tańczy, kościół w Kwiejcach. Ja cały czas się tam udzielałam. Skrobaliśmy na przykład, bo chodziło o przywrócenie do dawnego tutaj wystroju tego kościoła, bo ktoś tam byle jak pomalował. I skrobałam na przykład te słupki nożem, nożem z tej starej farby, rozumiecie? Tak. No. Przez tydzień tam jeździłam. Po czym przyszedł Wachowiak, nie będę się rozciągać, bo ja to mogę, wiecie, długo mówić wam i opowiadać. Przyszedł Wachowiak, Daniel Wachowiak. Najpierw jeszcze był Sławomir. Sławomir, tak, Sławomir, no to Sławomir. Nie będę się skupiać. <clears throat> Może, może ktoś tam z kościoła się wypowie na temat tych wszystkich księży. Przyszedł Daniel Wachowiak. Wszedł na ambonę, bo jemu się podobało, żeby przemawiać z tej ambony do świń. On nie mówił do ludzi, tylko do świń, jak to nazwał. Jedni odebrali go dobrze, drudzy nie. Ja jeszcze próbowałam, że, że to, wiecie, no, przemówił w ten sposób, no bo ma taki mocny przekaz. Wujek powiedział, przestań. Jak on mógł tak się odezwać do ludzi? No ale później odczułam to na własnej skórze, że, <clears throat> że Daniel traktuje ludzi jak świnie. Jak kogoś, <clears throat> kto musi być posłuszny i kto musi tylko przynosić pieniądze, a on tutaj przyszedł do Puszczy Noteckiej przejąć ten teren i będzie robił, co będzie chciał. Wierni zakupili chłodnie. Do tego, <clears throat> no zobaczcie, jak mi, jak mi tam wszystko. Nie chcę przerywać filmiku i się napić, bo później to, wiecie, mija się z celem tego, co ja mam w głowie. Myśli uciekają. Zakupiliśmy chłodnie wspólnie. Wszyscy się składali z parafii Piłka. Może jeszcze goście, nie wiem.
Bo takie zbiórki jak się odbywają, to przecież nie, nie wszystko, nie wszystko wiemy, kto tam się dokłada do tych zbiórek. Zakupili chłodnię, w której zrobiło się miejsce w przykościelnej kaplicy, gdzie ta chłodnia była umieszczona i tam można było za zmarłego przez trzy dni, otwarta trumna, zmarły w tej chłodni i przez trzy dni odmawiać za zmarłego różaniec, prowadzić adorację przy tej duszy, która ma odejść. Ale oczywiście po tych bojach, które ja przeszłam, jak zmarł Waldemar Mądrawski, przez pięć dni ja otwierałam trumnę, Daniel Wachowiak ją zamykał. Już dzisiaj, wczoraj spotkałam na przykład żonę grabarza na cmentarzu, który właśnie wykonywał jego polecenia. I mówił, na końcu już wszyscy mówili, przestań, nie otwieraj tej trumny. Tak, kochani, tak działa Kościół. Tak działa obecny Kościół, jego wysłannicy. Dusza potrzebuje spokoju, żeby przejść na tamtą stronę. A oni robią wszystko, żeby to zniszczyć. Nie wiemy, naprawdę nie wiemy, co się dzieje z tą duszą. Nie wiemy, co się z tym wszystkim dzieje. Co się dzieje z tą energią. Jest tyle fantazji, tyle różnych tutaj wersji, że po prostu w głowie się obecnie nie mieści. Szkoła od dziecka. Szkoła mówiła swoje, Kościół mówił swoje. Rozdwojenie jaźni, robienie z dzieci wariatów. I o to właśnie chodzi. Później taki psychiatra, psycholog, on wam może pomóc. Żaden nie może pomóc, jak sami sobie nie pomożecie. Żaden. Przecież ja byłam w Drezdenku u pani psycholog, u pani psychiatry, która mnie wyrzuciła, a pani psycholog odmówiła pójścia do sądu, bo ona nie będzie biegać po sądach. A nagle teraz z Poznania czy z Międzychodu, bo nie wiem, gdzie ten gabinet, bo nie chce mi się tego już szukać, pan dzwoni, że on mi chce pomóc. Szantaż? Szantaż emocjonalny? Wymuszenie na drugiej osobie podporządkowania się? Zmuszenie do tego, żeby później brać leki? Do tego, żeby prowadzić eksperyment medyczny w szpitalu psychiatrycznym? Przecież już to robiliście podczas każdej wojny. A Polaków to w szczególności tak traktowaliście.
Żaden później nie bierze odpowiedzialności, jak to ciało po śmierci wygląda po tych wszystkich lekach. Że ludzie nie chcą później w trumnie oglądać. Także musiałam to nagrać. Musiałam wam to przekazać. Może to, to oni chcą, żebym mówiła. Nie wiem. Ja przekazuję tylko prawdę. Nie ma w tym nic, nic zmyślonego. Nic zmyślonego. Opiekowałam się Józefem, pomagałam przy opiece, jak Józef był tutaj na gospodce. Był zabrany z Poznania, ze szpitala psychiatrycznego przez Antoniego. I jak przyszłam, to pomagałam się nim opiekować. Potem, żeby mu ustawić leki, żeby mógł dalej normalnie funkcjonować, zabrali go do Międzyrzecza. Stamtąd osobiście go odbierałam. Józef nie mógł iść na nogach. Tak był nafaszerowany waszymi lekami. Tak było ustawione tutaj procedury medyczne. Tak, kochani. Ja to przeżyłam. Ja wiem, co wy potraficie zrobić z ludźmi. Pomyłki. Pomyłki. Czasami zdarzają się pomyłki. Ale większość to jest, to jest po prostu wypranie mózgu. Jeden drugiemu pierze, pierze mózg. Jeden drugiemu mówi, że to jest dobre dla dobra człowieka. To nie jest dobre. I ostatnia taka myśl, zabytki Ostrowa. To całe towarzystwo, już kilka razy wam pokazywałam. Jeszcze nie ostatnie. Coś mi się jeszcze przypomniało. Już wam kilka razy po-, pokazywałam, kto się tym zajmuje, kto przejmował, kto się dobrze bawił, kto zdobywał dotacje na niektóre dworki. Mieszkańcy nie wiedzą, co się dzieje. Większość lata, jak takie pieski, otwiera te stowarzyszenia teatralne, nieteatralne, komików u nas dostatek i biega, biega po te pieniądze, liże, no, liże chyba wszystko, co się da, byle tylko zabłysnąć. Ja lubię stać w cieniu, a nie w słońcu. Lubię stać w cieniu. Stamtąd lepiej wszystko widać.
Ostatnie, już teraz ostatnie. Międzychód. Litkę Rafał nie dostał poparcia radnych. Nie przyjęli tutaj absolutorium ostatniego delegację. No może w końcu ludzie się obudzą, że elita jeździ gdzie chce, pieniądze marnuje mieszkańców jak chce i na co chce, a przy tym daje przyzwolenie na wydobycie ropy i gazów z Lubiatowa. Może tutaj okoliczni w końcu pójdą po rozum do głowy. To nie jest łatwe. To nie jest łatwe. Spotkać się na takich sesjach oko o, w oko z tymi wilkami. To nie jest łatwe. Głos się łamie. Człowiek nie wie, co ma mówić. A oni plują. Plują tym swoim jadem od lat. Także wszelkiej obfitości wszystkim życzę i niech tam sobie blokują, co chcą, jak chcą. Ja nadal robię swoje. Robię swoje. I powtarzam, jak mnie zamkną, to mnie zamkną. Co będą chcieli, to i tak zrobią. Na niektóre rzeczy nie mam wpływu. A życie jest piękne. Życie jest piękne i pokazuje, że kończy się ten stary świat. Że ci, co robili te wszystkie przekręty, udają się już tam, gdzie się mają udać, a tak naprawdę to nie wiemy, gdzie oni się udadzą. Wszystkiego dobrego, wszelkiej obfitości, miłej soboty, słońce wysoko, już chyba niewiele na dworze mi się uda zrobić, ale dzień będzie piękny i wykorzystany w dobrym kierunku. Miłego dnia.